Witam serdecznie. Kochani, jestem w cudownych, fantastycznych, myślę, niezarażonych koronawirusem okolicach. Płynie sobie piękna, fantastyczna rzeka. Z tyłu mam super górki, z przodu słońce. Dlatego tak mrużę oczy i nie widzę. Chciałem Wam powiedzieć, że nawet w tych czasach paniki i ogólnego takiego, nie wiem, zestresowania i potężnego strachu można znaleźć dla siebie jakieś miejsce, wykorzystać to w taki sposób, aby się poczuć zrelaksowanym, spokojnym i nie dosiewać do tych energii jeszcze więcej tego panikarskiego podejścia. Kochani emandarowcy, szczególnie do Was się zwracam teraz z taką prośbą o to, abyście zachowali spokój, żebyście wykorzystali ten czas na ćwiczenia, że na przemyślenia, na to, żeby być spokojny wewnętrznie, na to, żeby innych zarażać w pewien sposób spokojem. Nie poddajcie się tej panice. Ta panika minie, minie tak jak wszystko w naszym życiu mija, więc nie doładowujcie tych wszystkich stron związanych ze stresem, ze strachem, z tą paniką. Bądźcie spokojni, bądźcie zrównoważeni, róbcie swoje. Oczywiście przestrzegamy wszystkich zasad higieny, bo to o tym chyba nawet nie należy dzisiaj za mocno mówić. Myślę, że wszyscy to doskonale rozumieją. Ale przestańcie się bać, nie bądźcie wewnętrznie rozdarci, nie bądźcie panikarzami, zachowujcie spokój, ćwiczcie. No i też przy okazji wykorzystajcie ten czas na to, żeby być ze sobą, na to, żeby z rodziną poprzebywać, żeby może coś przemyśleć i zmienić. Ale bardzo Was proszę o to, abyście nie wpadali w panikę. Nie poddajcie się stresowi, bo myślę, że kto jak nie my powinien dzisiaj świecić przykładem takiego spokoju, zrównoważenia i takiej równowagi wewnętrznej. Życzę Wam z całego serca, abyście nie poddali się temu ogólnemu stresowi. Bądźcie spokojni. Wszystko na świecie mija. To, co nas teraz spotyka, też minie. Wszystko właściwie idzie w dobrym kierunku. Jeśli byśmy się tak popatrzyli energetycznie na to, o czym się uczymy i czego doświadczamy, to myślę, że kto jak kto, ale my, emandarowcy, powinniśmy tutaj okazać sobie wzajemne zrozumienie, wzajemne wsparcie i taki, no w pewien sposób bądźcie przykładem dla innych, że można być spokojnym nawet w obliczu takiego, a nie innego zdarzenia. Wszystko mija. To, co nas spotyka teraz, też minie. Wykorzystajcie wiedzę, którą posiadacie. Wykorzystajcie informacje, których się uczycie. Niech To, co się uczycie, jeśli popatrzycie na to z perspektywy energetycznej, prosiłbym o to, aby to było dla Was dzisiaj taką wykładnią, a nie tylko takim, nie wiem, no, iluzorycznym stwierdzeniem, że coś ćwiczę, coś robię, ale tego nie rozumiem. Popatrzcie na to z perspektywy energetycznej. Zobaczycie wtedy prawidłowości, o których słyszymy i rozmawiamy już naprawdę od długiego czasu. Z całego serca Wam życzę spokoju i naprawdę zrównoważenia, nie poddawania się temu ogólnemu chaosowi i bycia po prostu sobą. Życzę Wam z całego serca totalnego spokoju. Do usłyszenia i do zobaczenia.